Witaj, drogi widzu. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić małą flaszę siły. Do wykonania jej będziemy potrzebowali 3 serce Brytana, 2 pajęcze spoiwo oraz 500 złota. W tym celu udajemy się do Zbójeckiego Lasu. W tym miejscu klikamy zbieranie i czekamy, aż uzbiera nam się odpowiednia ilość. Następnie szukamy w Zbójeckim Lesie Brytany. Pokonując ich, zdobywamy ich serca. Jak mamy zebrane wszystkie składniki, udajemy się do Tizemlina. Interesuje mnie flasze ulepszeń. Mała flasza siły. Klikamy. I oto stworzyliśmy małą flaszę siły. W następnym odcinku zobaczycie, jak stworzyć małą flaszę zręczności. Pozdrawiam.